czternastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jezus, ja jestem. Ty nie możesz wiedzieć, ile modliłem się do Ojca za Tobą, nie mówiąc o modlitwach Twojej Najświętszej Matki. Każdego dnia moje oczy zalewają się łzami z powodu zbrodni tego świata. Moje oczy wyczerpują się poszukiwaniem wspaniałomyślnych dusz. Moje serce jest poruszone i cały drżę z cierpienia do tego stopnia, że powstrzymuję się przed patrzeniem na grzechy tego pokolenia z obawy, aby mój kielich nie wylał się na was. Ułożyłem nowy hymn miłości, aby wam go zaśpiewać i dosięgnąć z nieba każde serce, aby was ocalić i przypomnieć wam moją odwieczną miłość, którą mam do każdego z was. Przemawiałem z wysoka nie po to, aby wam narzucić moje zasady, lecz po to, aby wam zaproponować przymierze pokoju i miłości, aby was doprowadzić wszystkich pod moje skrzydła i zjednoczyć. Zaproponowałem, że was poślubię, lecz ilu z was pojęło, co chciałem powiedzieć? Czy rzeczywiście zrozumieliście to, co ofiarował wam małżonek? Wytłumaczcie mi więc, dlaczego jesteście wciąż na zwodniczej drodze. Wytłumaczcie mi więc, dlaczego za każdym razem, kiedy mówię o pojednaniu, odwracacie ode mnie oczy. Byłem obcym, a wy mnie nie przyjęliście. Pukałem do waszych drzwi, lecz nie usłyszeliście mnie. Gdy mówiłem wam prawdę, wasz język nigdy nie przestawał wypowiadać nikczemnych kłamstw na mój temat, osądzając mnie i potępiając. Przyszedłem was nauczyć rozsądku i przypomnieć wam moją wiedzę, prowadzić i służyć, lecz wyśmialiście się ze mnie i wykpiliście mnie. Nawiedziłem was z miłością i czułością, z żarliwym pragnieniem zjednoczenia was wszystkich w moim sercu i nauczenia was na nowo wszędzie zasad mojego pierwotnego Kościoła. Wy jednak pozwoliliście waszym własnym zasadom zapanować nad waszym duchem, wyrzucając mnie z waszych serc. Zapytacie, kiedy uczyniliśmy ci to wszystko, Panie?
Powiadam wam, uczyniliście to wtedy, kiedy osądziliście mnie przedwcześnie i pozwoliliście waszym wargom mnie potępić. Ponieważ to, co uczyniliście moim wysłannikom, mnieście uczynili. Znieważyliście ich imiona, sądząc, że oddajecie mi przysługę, lecz w rzeczywistości to moje imię znieważyliście. Jakże możecie nadal mówić: Słowo Twoje, mój Panie, jest lampą dla stóp moich, światłem na mojej ścieżce, skoro nie przyjęliście mojego słowa ani nie pojednaliście się z waszymi braćmi. Z wielką miłością i czułością nasze dwa serca przyszły w tych ostatnich dniach na nowo was nauczyć, że modlitwa, miłość i pokora są kluczami waszego zbawienia. Ale ilu z was rzeczywiście wniknęło w tę prawdę? Wasze serce jest portalem, przez który mogę wejść, aby was uzdrowić i wprowadzić na moją drogę. Czy rzeczywiście doceniliście nasze słowa w waszych sercach, czy jesteście ciągle w stanie wojny? Nie możecie się przede mną ukryć, ani nie możecie powiedzieć, że pozbawiłem was prawdy. Czy sądzicie, że jesteście w prawdzie? Wytłumaczcie mi więc wasz podział. Otwórz oczy, mój przyjacielu, otwórz serce, a nie swój rozum. Ponownie mówię wam, nie ma ani jednego sprawiedliwego człowieka. Nie, naprawdę, ani jednego. Nie ma nikogo, kto by zrozumiał. Wszyscy bowiem jesteście pod władzą grzechu. Nie ma ani jednego, który by mnie szukał. Wszyscy się odwrócili. Wszyscy podobnie są skażeni, a jednak wielu z was sądzi, że żyje w świetle. Mówię wam, jak długo pozostajecie podzieleni, tak długo jesteście w ciemności. Jak długo cieszycie się waszym rozłamem, tak długo nadal nie wiecie, dokąd idziecie, bo jest zbyt mroczno, żeby coś widzieć. Przyszedłem do was darmo ofiarować wam dar, dar mojej miłości, lecz znów miłość nie została zrozumiana, odrzucona i obca waszemu sercu. Pomimo wszystkich moich błagań, abyście się pojednali i zjednoczyli, wy nadal grzeszycie. Jak mogę przebaczyć wam grzechy, skoro nie przestajecie tłumić moich słów? Słyszycie mój głos, lecz już go nie rozpoznajecie. Jeśli nie pozwolicie mi wyrwać wszystkiego, co w waszym sercu nie jest mną, nigdy nie zobaczycie, w jakim stopniu dziś, bardziej niż w innym czasie, mój Duch Święty usiłuje was pojednać i zjednoczyć.
Pokazałem wam, jak się zjednoczyć. Jedność nie będzie jednością litery, lecz ducha. Jedność będzie w waszych sercach. Pojednanie dokona się w sercach, a nie przez podpisanie jakiejś umowy. Jakże ktoś z was może się uważać za sprawiedliwego, skoro wasze kraje ogarnięte są wojną? Dowiedzcie się, że moje najświętsze serce oczekuje od was miłości, wspaniałomyślności, modlitwy, ducha pojednania i że będziecie się miłować wzajemnie, jak ja was miłuję. Czy usłyszę wołanie poddania się i nawrócenia?